dwudziestego pierwszego marca był dla społeczności kościerskiego Ekonomika nie tylko pierwszym dniem wiosny, ale też prawdziwym świętem, w trakcie którego uczniowie przebrani w kolorowe stroje przeszli ulicami miasta na kościerski rynek. W tym roku imprezę wznowiono po dwuletniej przerwie spowodowanej epidemią koronawirusa. Wzięli w niej udział uczniowie oraz nauczyciele Powiatowego Zespołu Szkół numer jeden w Kościerzynie, a uroczystość uświetniła orkiestra Begama.
Swego czasu rzeczywiście w tej szkole uczyło się znacznie więcej ekonomistów, znacznie większa była grupa nauczycieli, która uczyła tych przedmiotów. I w związku z tym pojawił się pomysł, żeby stworzyć coś w zamian za wagary, za opuszczanie szkoły z okazji pierwszego dnia wiosny. I tak powstał pomysł na stworzenie Dnia Ekonomika.
Święto rozpoczęło się tradycyjnie od przemarszu ulicami miasta. Następnie wszyscy udali się na halę Sokolnia, gdzie przygotowano konkursy z nagrodami i mnóstwo wspólnej zabawy.
Dzisiaj obchodzimy dwudziestą pierwszą edycję Dnia Ekonomika, czyli święta naszej szkoły. Po korowodzie, który już się odbył, przebierańców, teraz czekamy na gości i zacznie się konkurs karaoke. Wyłonionych zostało siedem klas, które najpiękniej przygotowały swoje piosenki. Mamy dla tych klas cenne nagrody ufundowane przez nasze stowarzyszenie Magnum Opus Economic. Dodatkowo taką niespodzianką dla, myślę, uczniów będzie występ, reaktywacja naszego zespołu nauczycieli The Belfers.
W tym roku dwa nowe roczniki ze względu na przerwę pandemiczną po raz pierwszy mogły uczestniczyć w takiej formie świętowania pierwszego dnia wiosny, który jednocześnie jest Dniem Wagarowicza.
Mi się zdaje, że jest taka odskocznia na pewno od normalnych lekcji i ci, co naprawdę byli zaangażowani, to na pewno im się to spodoba. No i nie ma co ukrywać, że jednak zaangażowanie jest bardzo duże, bo jak widać, że chyba wszystkie klasy biorą udział i wszyscy naprawdę z siebie dali co mogli.
Bardzo fajnie, że szkoła coś takiego organizuje, że e, możemy w jakiś fajny sposób obchodzić to rozpoczęcie wiosny. Tam wszystkie klasy się zaangażowały, nawet maturzyści zamiast przygotowywać się do matur, to, e, no to się przebierają, się bawią. Fajnie, fajnie.
Jak widać, wagary można obchodzić także w szkole. Uczniowie nie protestują. Frekwencja na imprezie pokazała, że każdy z nich wolał pojawić się w szkole, zamiast iść na tradycyjne wagary.